Jak oglądacie, no to dobrze wiecie, że zabawa zaczyna się na nowo, bo ostatnio udało mi się trafić Wild Lotusa. No dwa razy farcik, patrzcie, jestem tutaj dziewiętnaście godzin temu i dwadzieścia minut temu. dwadzieścia minut temu, bo nagrywam od razu kolejny odcinek. No i powiem tak, sprzedajemy tego Wild Lotusa i od razu idziemy trafić jeszcze. Jeszcze Wild Lotusa. Zobaczmy, zobaczmy, czy to się uda. Ok, no pierwsze trzy, niestety nic. Wiecie co? Pojedynczo. Otworzymy jeszcze, żeby takiego Wild Lotusa sobie po prostu zostawić. No tylko czy on wypadnie? Nie będę jakoś mega szalał, bo wiecie, jak to się kończy. Jak ja się podpalam, to to jest tragedia. Okej. Ktoś trafił Bajoneta Sapphira w ogóle dwadzieścia trzy minuty temu. Fajnie. No, mógł, mogło się już tutaj zatrzymać i już by było z głowy. No ale dobra, jeszcze raz. Ostatni chyba. No dobra, jeszcze raz, będzie czterdzieści pięć. No i tutaj począteczek średni. Bardzo średni, ok. No bardzo średnio zaczynamy, tyle powiem. Sprzedajemy to. Robię underdoga. Zrobimy sobie underdoga, spróbujemy trafić coś na underdogu i damy sobie tak, wiecie co? trzy brawo, trzy weapony, Beast Case'a damy sobie na buście, na underdogu, może wleci jakaś Dragon Lora, damy sobie skrzynię z motylem, damy tak, dwa razy dwa procent Wild Lotusa, damy trzy, trzy procent Wild Lotusy, jednego ametysta na buście, jednego Supreme Knife Case'a na buście, w sumie mogę nawet dać ametysta więcej i jednego weźmiemy, czternaście dziewięćset, dobra, za piętnaście, okej, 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 o to mi chodziło, królewski underdog przed nami i powiem tak, no ja mam nadzieję, że on się skończy szczęśliwie, bo fajnie, że dało Wild Lotusika, no ale, ale jeszcze wiecie, no, no, coś by mogło dać, jeszcze jednego Wild Lotusa, takiego Battle Scarred, żeby go sobie zablokować, no i po moim powrocie zobaczymy, co weźmiemy. Bardzo dużo osób pisało właściwie o tym setupie. No dużo osób by wzięło setup. Oczywiście bardzo dużo osób pisało, że no taki Karambit Emerald to jest naprawdę konkretny flex. Ale no zobaczymy, zobaczymy jeszcze, co to dokładnie będzie. Na razie oglądamy tą battle. No i niedobrze. Niedobrze, bo mamy emeczkę za cztery stówki. A Rosso nie dostaje nic. Emily odleciała, w sumie fajnie, bo tysiąc czterysta ma, ale Rosso by musiał coś trafić. O, emeczka Print Stream. No my podgoniliśmy Emily, Dragolorka się tam pokazała u Rosso. Patrzcie to w ogóle, pokazała się tam Dragolorka i tutaj też się pokazała. Ja pierdzielę, jakby no, jakby dało taką lorkę dla Rosso.
To by była dobra zapowiedź, no ale dobra, tutaj M K za pięćset jeszcze dla mnie, no zobaczmy procentówy. Pierwsza nic. Ostatnio nie dało, nie dało nic na Anderze fajnego, więc może to jest ten moment. Dwa motyle. Dobrze, że nie wpadły. Dobrze, że nie wpadły. Okej. Pierwsza skrzynia z Lotusem nic. Rosso musi trafić. Nic. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy skrzynie. No i nic. No dawaj jednego dla Rosso, proszę. Nie ma. Os- nie, przedostatnia w sumie, bo na końcu jest jeszcze jedna, zobaczmy. Daj. No nie ma. Okej, zobaczymy teraz. Ametyst na buście dwa razy i Supreme Knife Case na buście. Ursus dla Rosso. No jeszcze to nie daje wygranej. Supreme Knife Case na buście. B- Butterfly Ruby! Butterfly, Butterfly Ruby! Dwa karambity! Mamy Butterfly'a Ruby chyba! No chyba, że mnie oszuka teraz pod koniec, proszę! Wild Lotus jeszcze! Mamy mocny powrót! Mamy Butterfly'a Ruby! Mamy Butterfly'a Ruby! Mamy Butterfly'a Ruby! Mamy Battle! Za siedemdziesiąt sześć klocków mamy Butterfly'a Ruby i to jest powrót na pełnej. Była królewska żałoba, były momenty tragiczne, dramatyczne i smutne. I pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa, no ale dzisiaj udało się. Dzisiaj się udało. Jest super. Jest po prostu super. Ja chciałem Wild Lotusa, mamy Wild Lotusa. Chciałem Butterfly'a Ruby, mamy Butterfly'a Ruby. No i dobra, no co, no dzisiaj, no dzisiaj cieszycie się razem ze mną, bo dzisiaj znowu mocny skinek poleci dla was. Pamiętajcie, wszystkie skiny, wszystkie wysyłki, wszyscy zwycięzcy z tych odcinków, które teraz oglądacie, dopiero będą jedenastego albo dwunastego czerwca. I spokojnie, wszyscy, którzy czekają, wszyscy skiny dostają. Gości od Talona pewnie czekasz, ja wiem, ja wiem, ale mnie nie ma teraz, ale twój skinek będzie na unlocku. Tylko wrócę, tylko go dostaniesz, bo ja wiem, że ten wariacik może się martwić. No nie wiem dokładnie, nie wiem, czy pisze, czy nie pisze, czy wie, czy ogląda odcinki, że jedenastego jest wysyłka, ale jak nie ogląda, no to jest lipka trochę. Mam nadzieję, że ogląda. Dobra, ale sprzedajemy to. Czekajcie, ile ja tutaj mam? Okej, ten Ruby, piękny skin w ogóle. Sprzedaję to wszystko. Okej, to zostawiam. To zostawiam do jedenastego, obojętnie co by się nie działo tego. Dopplera Ruby rozmienimy, a nawet powiem wam tak, jak on będzie na stanie, to my go weźmiemy. To my go kuźwa weźmiemy. Butterfly Knife Doppler Ruby, no jeden z lepszych skinków. I robię skina dla was, robię skina dla was, no powiem tak. Ametysta na buście, otwórzmy ametysta na buście.
Karambit Freehand. No spoko, spoko, ale myślę, że to akurat za dużo. Ursus Ultrafiolet. No też na pewno nie, nawet nie wleciał. Karambit Ultrafiolet tutaj. Wiecie co? Jeszcze raz to kliknę, jak będzie skin za stówę. To idę na Supreme Knife Case. Tak, dobrze słyszeliście. Tutaj może coś wpaść dla Was naprawdę konkretnego i ja myślę, o, hu, hu, otworzymy chyba trzy. Szarpnę się, dobra, teraz mogę się podpalić. Mamy, mamy Rubiego, mamy Rubiego. Jest dobrze, jest dobrze. Zobaczmy. Trzy takie skrzynki. Mamy motylka Slotera. Mamy szkieletona Crimsona. To sprzedam. Jeszcze trzy. Motyla zostawiam. No nie. Jeszcze trzy. Mamy znowu motylka. Dobry dropik. Bayonetta Lora za dwieście, ale motylek bardzo zajebisty drop. Gut Knife Gamma Doppler. Kurczę, rozdawałem ostatnio wam Gut Knife'a Gamma Dopplera. Ile już mam? Dobra, dwadzieścia pięć, yy, ale dwa motylki mam jeszcze, nie? czternaście, dziesięć, trzydzieści dziewięć. Miałem czterdzieści pięć, dobra. E, jeszcze trzy, jeszcze trzy mogę. No mamy M dziewięć Lora Battle Scarred, Guta Ultrafiolet, trzy doły. trzy dziewięćset, wiecie co? A jeszcze dwie, zobaczmy jeszcze dwie. No jest niby ten Gut Knife Gamma Doppler, no ale ten Gut Knife Gamma Doppler... Czy ja bym chcę rozdać Gut Knife'a Gamma Doppler? Chyba nie. Knife Case na buście jeszcze. Zobaczmy, co tutaj da. Jeszcze trzy. No mogę, mogę się szarpnąć. Survival. Shadow Daggers Lory. No, powiem wam. Hmm. A zobaczmy, wiecie co? Jak ja bym przykładowo zrobił coś takiego. Okej. Gdzie jest talon? Już nie ma talonów, okej, wyjechałem poza cenę. Najwyżej ktoś sobie wymieni, jak komuś nie będzie pasowało. No ale dzisiaj będzie talon za tysiąc trzysta. Dzisiaj będzie ten talon Knife Safari Mesh za tysiąc trzysta do wygrania. No i co, no żeby go wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, ale że to sprawdzam, stary, więc no jeśli chcesz wygrać talona, no to zostaw suba, bo zostawisz komentarz, a nie będziesz miał suba. A przykładowo bym cię, wiesz, wylosował, no to nie wygrasz, no będę musiał znaleźć inną osobę, która tego suba ma, więc no zostaw suba. No i dzisiaj w komentarzu, kurczę, wiecie co, dzisiaj w komentarzu e, wybieracie w sumie przyszłą kosę, jaką rozdam, e, jaki typ kosy. Jaki, jaki typ kosy chcielibyście wygrać? No ja znowu daję Talona, bo w sumie Talon i Karambit moim zdaniem to są takie w sumie najmocniejsze, fajne, takie najlepsze noże.
Później M dziewięć. Ja lubię osobiście też flipy, no ale ja wiem, że bardzo dużo osób tych flipów też nie lubi i uważa, że to jakieś małe scyzoryki, małe gówno nożyki. No ja flipa lubię, fajnie się z tym skacze, więc w sumie no ja do flipa nic nie mam, ale po prostu wybieracie typ kosy w komentarzu, czyli Talon, Karambit, Flip, Shadowy, Survival, Kukri, Ursus Knife, Butterfly. No Butterfly jeszcze to jest taki flex. No, ale dobra, ten Talon będzie wasz. Ja sobie ale go później wypłacę, muszę wszystko sobie ładnie przeliczyć. I tak, czekajcie. Czekajcie, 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 bo te skinki na Talona, to w sumie ja wam rozmienię za tego Falchiona, to sobie sprzedam, to sprzedam, to zablokuję, to sobie sprzedam. Ok, Falchion będzie za Talona. Pamiętajcie, jeśli chcecie pograć w ogóle na C S G O Skinsie, chcecie ogarnąć nowe skiny, nowy ekwipunek, klikacie sobie tutaj ten zielony plusik, wpisujecie kodzik vaxes i otrzymacie darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. No i możecie otworzyć sobie pierwszą skrzyneczkę, zobaczcie, możecie otworzyć sobie tą skrzyneczkę, Indirect Case. No i zobaczmy, co mi tutaj wypadnie. Ja dałem w ogóle teraz tryb boost, nie wiem, czy widzieliście. No i na trybie boost dostałem A W P Mortis. No i A W P Mortis, ok. I teraz normalnie zobaczmy, jakie trzy skinki dla trzech osób by wypadły. No i pierwsze trzy skiny. Jakiś pięć siedem, tutaj jakiś gloczek za złotówkę, tutaj jakiś Mac dziesięć, no coś by tam wleciało. Zobaczmy drugie trzy. No tutaj już ktoś by trafił skauta. Tutaj obrzyna. Tutaj P dwa tysiące. No i P dwa tysiące moim zdaniem fajnie wygląda w C S-ie ten handgun, więc to jest nawet dobry drop. Dodatkowo jak wpiszecie tutaj kodzik vaxes, no to otrzymacie plus dziesięć procent do wpłaty, czyli wpłacasz stówę, masz sto dziesięć, wpłacisz tysiąc, masz tysiąc sto. Zobacz, co widzowie robili na kodziku, no naprawdę mocne rzeczy. E, jakbyś coś zrobił, pochwal się tym u mnie na Instagramie. Dodatkowo metody płatności Blik, Visa, skiny, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że strona jest dla pełnoletnich, musisz mieć osiemnaście lat, żeby tutaj zagrać. E, i wiecie co? Ja jeszcze spróbuję. Jeszcze spróbuję. Jeszcze spróbuję. No, fajne, fajne przeleciały, ale no nie ma. Ale spróbuję jeszcze raz. Spróbuję jeszcze trafić jednego, bo mnie nie będzie i te skrzynki znikną. Już nie będzie szans, żeby trafić Wild Lotusa. A może jeszcze... Może jeszcze jeden by wleciał, bo mamy, mamy niby Wild Lotusa Battle Scarred, mamy Ruby, mamy Slotera, no nie, no jest naprawdę ja pierdzielę. To i tak, ale nie jest jeszcze to. To nie jest jeszcze ten comeback. To nie jest jeszcze ten comeback. Ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, no mieliśmy ponad sto. Ale no, skończyło się jak skończyło niestety. E, poszło, no poszło, naprawdę. Tam było takie podpalenie. Ale zrobię ostatnią battle.
I ostatnia batelka będzie gruba. Robię ostatnią batelkę. No i zobaczmy. Batelka na trzy osoby. Standardowy. Ostatnia. Ostatnia królewska na trybie króla. Zobaczmy. Zobaczmy, co z tego będzie. No ja już się boję tak naprawdę, ale zobaczmy. Rosso, Emily. No i Beast Case'y. Może Dragon Lora od razu tak pyk. Jakby wpadła od razu Dragon Lora. No ale nie, wpada mi w sumie najsłabszy skinek z tych wszystkich, które tutaj na razie widać. Dalej mam niestety najmniej. Trzeci Beast Case. Five Sevenik. No, troszeczkę lepiej. No, hiperbestia znowu na środek. No zobaczmy, jak procentówy z motylem. Dawno motylek mi tu nie wleciał, więc może w sumie to jest ten moment, bo otwieraliśmy tą skrzynię i w sumie to chyba więcej Wild Lotusów ostatnio trafiłem niż... No, niż tych motylków. I ostatnio. No przeleciał motylek i niestety dalej najmniej. No i dobra, wjeżdża boost. Może glowsy. Amfibiusy najlepsze, trzy czterysta. Oj tak, Field Tested jeszcze Emily trafiła. I Karambita Ultrafiolet. No setup już ma bardzo ładny, osiem czterysta dla niej. No, dla mnie skinki za dwie stówy, ale Wild Lotus. Jest szansa trafić Wild Lotusa, albo nawet jak wyleci Huntsman Emerald, to jest też bardzo, bardzo dobrze. Nie ma Huntsmana Emeralda nawet. Może wleci ten Huntsman Emerald, proszę. Bowie Knife. No dobra. No Karambit Lore za dyszkę i jest szansa. O, jak ona by trafiła tutaj, nie wiem, Falchiona. To może by było. Mamy! Mamy w ogóle jeszcze tą batelkę! Mamy jeszcze tą batelkę! M dziewięć Bayonet Marble Fade! Jeszcze wleciała. No, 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 jeszcze wleciała M dziewięć Bayonet Marble Fade! Emily! Emily! Tak, po królewsku. Po królewsku! E, z sygnetem będzie lepiej. Po królewsku. No i dobra, okej. Na tym kończymy. Blokujemy motylka, bo tu blokujemy M dziewięć. Te amfibiusy. Okej, Falchiona. Falchiona, okej. No i w sumie to możemy sobie sprzedać. No i dobra, to już jest mocny comeback. To już można zaliczyć na comeback. Nie ma królewskiej żałoby, już na razie nie będzie. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.